Witajcie, kochani przyjaciele, dalsi i bliżsi. Jestem pod Arunachalą w Tiruvannamalai oczywiście, w centrum miasta, tam z dala chyba widzicie, o, widzicie zarys Góry Świętej. Jestem pod takim dużym sklepem, który teoretycznie powinien być zamknięty, ale tak czy owak lockdown odpuszcza, już są ludzie na ulicach, już wie, wiele sklepów jest otwartych na szczęście. A ja, słuchajcie, tutaj pod właśnie tym sklepem spotkałam swojego dawnego ucznia, bardzo zdolnego zresztą, fajnego ucznia. Się nazywa Akasz i który pomaga tacie w wolnych chwilach od szkoły sprzedawać. Halo Akasz, Vanakkam.
Hi, Vanakkam.
No i słuchajcie, Akasz mnie poczęstował czymś bardzo, bardzo pysznym. O,
This one is
to są takie pierogi, słodkie w środku. And what is the name?
Kolukattai.
Kolokatej. W środku, słuchajcie, jest dal, czyli rozgotowana soczewica, dosłodzona, do, dosłodzona cukrem trzcinowym, czyli jaggery. No i tutaj,
எல்லாம் நாட்டு சக்கரை செய்யறேன். இல்ல aunty,
i tutaj mamy, słuchajcie, ladu. Ladu różnorakie.
விலை ஒண்ணுதான் aunty, quality
Ladu ryżowe, ladu ryżowe i takie ladu y, z czarnego y, tego y, sezamu, y, z orzeszkami ziemnymi i mamy takie ladu y, z, tak, z grysiku, z rodzynkami.
same quality.
What's the name of this?
Rava laddu.
Ra, rawa ladu. A, bo to jest tak, tak zwana rawa, tak. Rawa to właśnie jest ten grysik, rawa ladu. And this?
This one is adirasam. Adirasam.
Adirasam. Adirasam, y, so, but this is sweet. This is sweet.
Yeah.
Jaggery with
Jaggery with uh, rice flour.
rice flour, czyli, czyli mąka ryżowa with jag, z, z jaggery. No i tu, a i tu mamy takie słone różne pogryzajki, słuchajcie. Ciekawe. No i tutaj mamy takie te orzeszki, fistaszki z różnymi przyprawami. To, to jest pra, prażone. Prażone, fajnie. A, and, and here e, sprouts, czyli, czyli te ym, kiełki.
Yes,
Okej, chyba sobie kupię takie kiełki, nie? Będzie dobrze.
No dobra, to, to ja sobie jeszcze usiądę, pogadam sobie. Fajnie, że mam taki przystanek, mo- mogę zawsze tutaj sobie coś przekąsić, porozmawiać, no i poobserwować sobie życie, które ostatnio wraca jakoś w miarę do normy. No to bye. No to cześć. Vanakkam, namaste, cześć.